Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Skopika D W W, a to jest kolejny odcinek serii F M Retro Football Manager dwa tysiące osiemnaście, gdzie rozgrywamy sobie karierę Kobe Leone. Tak więc na szybko przypomnę oczywiście, że w poprzednim odcinku rozegraliśmy sobie kolejne dwa mecze, gdzie były to obydwa mecze w Nihon League One, gdzie najpierw zremisowaliśmy z Saitamą U T D zero do zera, a potem przegraliśmy z Sendai Lumere zero jeden. Na dniach oczywiście zrobiłem sobie kolejne mecze, które niestety po raz kolejny zakończyły się porażkami, tym razem z Hamamatsu Rafale zero cztery. Coś miejsce wtedy przegraliśmy zero dwa w kwietniu i później przegraliśmy z Kawaguchi Richo zero do jednego. Dzisiaj rozegram sobie kolejne dwa mecze, kolejne w ramach japońskiego Pucharu grupy, Ligi Grupy A, gdzie, rozgra-, gdzie zagram sobie mecz z Funabashi Bandit, a potem w ramach ligi z Lynx Matsuyama. I myślę, że nie ma co praktycznie przedłużać oczywiście tego, co tam się dzieje, żeby nie było, e, niepotrzebnych przedłużeń i tak dalej. Tak wygląda oczywiście mój skład: Kishimoto, Bunmatan, Kinjo, Felix Harigaya, Yoshino, Yanagida, Marcel, Sugihara, Abe i Tsukahara. Więc jak widać, trochę jest zmian w porównaniu do niektórych meczów, ale po prostu chcę dać szansę też innym zawodnikom, żeby się pokazali z dobrej strony, bo ostatnio było coś mówione, że, e, niektórzy są zmęczeni i trzeba dać im troszeczkę momentu właśnie takiego wytchnienia, żeby mogli na spokojnie się ogarnąć i tak dalej. Dlatego myślę, że im spokojnie dam właśnie to odetchnięcie i będą przygotowani na kolejne mecze. Zwłaszcza na przykład przy tym prawym, y, pomocniku, który coś śmieszne jest jednym z na razie z najlepszych zawodników, co można dodać, ale wszystko się okaże jeszcze w praniu, jak będzie grał, bo może się naprawdę okazać, że to jeden z lepszych będzie zawodników tego składu. Tak więc ja tutaj już nie przedłużam i jedziemy z meczem. Pierwsza okazja tego meczu, Yanagida, Bunmatan, Yanagida podaje do Marcela Tsukahara A B, traci niestety piłkę i Safari, Mori. Alan teraz trzyma piłkę, dalekie wybicie do Harigawy, Tsukahara, co zrobi Felix, Yanagida, Marcel, Tsukahara tu podaje do Eiba, Eiba tu ładne zagranie do Marcela i gol! Gol, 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 gol! Wreszcie jest pierwsza bramka w tej serii. Marcel strzelają w tym momencie. Bardzo dobre zagranie właśnie od, y, Tomohiko Abe, który właśnie znalazł Brazylijczyka, a ten wbił pięknie bramkę. Jest jeden do zera w tym momencie. Kolejna akcja tego meczu, szesnasta minuta spotkania, Nagira. Podaje tutaj do Dudu, Erik, ale nie dokładnie. czterdziesta druga minuta, właściwie trzecia minuta spotkania, Marcel dodaje do Sugihary i teraz tu było blisko, jest jednak bramka w tym momencie! Jest dwa do zera, ależ tutaj niefortunnie to się zdarzyło. Ja nawet nie spodziewałem się takiego gola. Tomohiko Abe strzela swoją bramkę. Sugihara tutaj właśnie tak dogrywał, że odbiło się, ale nawet nie wiadomo, który z nich chciał dobić, chyba Yoshino. dwa do zera! No lepszego początku chyba nie można było sobie wyobrazić lepszego. Prowadzimy w tym momencie dwa zero po bramkach Marcela i Tomohiko Abe i wygląda na to, że jesteśmy lepszą drużyną w tym momencie. Aż jestem trochę nawet zaskoczony, że Zrobiłem kilka zmian w porównaniu do tych meczów i już od razu rezerwowi dają lepsze efekty, tak więc nie przedłużam. Druga połowa. Akcja kolejna, tutaj Mori, Dudu i jest bramka w tym momencie na jeden do dwóch, ale nie uzna. Pierwsza zmiana w tym meczu reaguje ze względu na to, że tamci zmienili też swojego zawodnika. Zejdzie Shigeo Tsukahara, a wejdzie, e, no wydawało się jedyny bram, strzelca bramki oczywiście, jeżeli chodzi o tą serię, czyli e, Yasuhiro Matsura w tym momencie, ale jako że teraz Abe i Marcel strzelili, to ma z kim tu konkurować i zobaczymy, jak akulnie Yasuhiro się spisze. Kolejna zmiana będzie, reagujemy szybko i tym razem ściągnę zdobywcę pierwszej bramki w tym momencie, czyli Marcela, a wejdzie za niego Toru Ogawa właśnie na jego pozycję. Widać właśnie, że zmienili właśnie kolejnych, tym razem cały skład y, pomocników, którzy akurat y, będą chcieli jakoś rozgryźć jeszcze tą, no by się wydawało, naszą ofensywę, która praktycznie jest dobra, ale też defensywę, która jest bardzo dobrze skoncentrowana w tym momencie, tak więc zobaczymy to, co pokaże. I ostatnia zmiana w tym meczu, osiemdziesiąta siódma, ona będzie głównie właśnie na zabranie trochę czasu. Zejdzie Daiki Hairigawa, wejdzie za niego Masao Okamura, ale też przy okazji, jako że prowadzimy, to też dodam już od razu, żeby grali defensywnie, żeby nie musieli niepotrzebnie cisnąć na bramkę, że po prostu niech dotrzymają ten wynik do końca. Ostatnie pół godziny tego spotkania, dogranie tu do Feliksa, Yanagida, Okamura, znów Yanagida, tu dogranie do Yasuhiro Matsury, ale wybija to Itsuri Ikeda i Sawari. Alan będzie tutaj wybijał i jest w końcu! Jest w końcu zwycięstwo w tej serii! Wygrywamy dwa do zera z Funabashi Bandits. Co prawda w Pucharze Ligi Ang- a- Angielskiej, już chciałem powiedzieć, w Pucharze Ligi Japońskiej, ale to jest bardzo ważna rzecz. To na pewno znowu da bardzo dużo praktycznie e, determinacji oraz e, uwielbienia. Kobe Leone huśtawka nastrojów. Rzecznik klubu kibica zaapelował o unikanie nadmiernego entuzjazmu po tym, jak Kobe Leone efektownie wygra, odniosło zwycięstwo dwa zero w meczu, w którym przeciwnikiem było Funabashi Bandits. To jest nie do wiary, nie wierzę, że to się zdarzyło. Ta porażka pokazała nam miejsce w szeregu. No niekoniecznie. Po prostu mieliśmy lepszy dzień, można tak powiedzieć. Abe przełamuje niemoc strzelecką, ulga i radość. Tak snajper Tomohiko Abe podsumował swoją reakcję po zdobyciu trzeciego maja dwa tysiące siedemnastego roku pierwszego gola w barwach swojego klubu na stadionie Funabashi Stadium. Abe od ponad jedenastu godzin nie strzelił żadnej bramki i dopiero w czterdziestej trzeciej minucie meczu, w którym przeciwnikiem było Funabashi Bandits, zakończył swoją fatalną passę. Jestem bardzo zadowolony z tego. Pański zespół odniósł dziś niewiarygodne zwycięstwo, jak bardzo jest pan zadowolony. Zagraliśmy bardzo dobry mecz i bardzo się cieszę, że mogę to powiedzieć. Tomohiko Abe przerwał swoją pasę, a jego mina najlepiej pokazała, jak wielki kamień spadł mu z serca. Jak bardzo to pana cieszy. Eee, niezwykle mnie to ucieszyło, dzięki tej bramce w końcu uwierzy w siebie, myślę. Abe był w dobrej dyspozycji. Eee, hmm. Nie chcę komentować postawy. Nie chcę komentować.
E, teraz ten był też w dobrej formie. Ja nie lubię chwalić po prostu niektórych zawodników, którzy ten, bo mogą poczuć się zapewnie i tak wychodzi. Sugihara imponuje formą, ocena osiem dwadzieścia, to oczywiście, że dam mu pochwałę, żeby nie było, bo to naprawdę bardzo dobrze wyszło. A jako że oni wszyscy dobrze się spisali oczywiście, to my już się widzimy na następnym meczu z Lynxem Matsuyamą. I witam serdecznie już na ekranie drugiego meczu, w którym oczywiście przeciwnikiem będzie Lynx Matsuyama. Tak jak widać, jesteśmy już tu na ekranie szybko właśnie składu, w którym wyjdziemy. Praktycznie nie zmieniłem tutaj za dużo, jeżeli chodzi o skład, poza jedną zmianą, gdzie zamiast Sugihary wejdzie z powrotem Aoshima, który odpoczął spokojnie po meczu i będzie na pewno chciał pokazać z dobrej strony się, e, jak to wszystko wyszło. Oczywiście też dodam, że już media, jestem bardzo zagrożony praktycznie utratą tego miejsca ze względu na to, że nie wygrałem żadnego meczu w właśnie lidze japońskiej, przez co oni już mi kroczą to, że trzeba zmienić szybko menadżera, jeżeli chce się w ogóle utrzymać tą drużynę w szeregach właśnie japońskiej ekstraklasy, ale oni nie patrzą na to, że w całkiem niezłe w Pucharze Ligi Japońskiej nam idzie. To nie jest tylko jedno to, że jedno praktycznie wychodzi nam dobrze, a jedno źle. Ale dobra, zaczynamy mecz i było zwycięstwo. Pierwsza okazja tego meczu, dziesiąta minuta spotkania, Jonathan Mizuno, do tyłu Miyazaki, Haraguchi, znowu Hoshina, Lopez strzela i to był ładny strzał w tym momencie zawodnika y, Matsuyamy. Santiago Lopez zdobywa swojego, swojego gola. Nie wiem którego, ale któryś to był gol. Tutaj Haraguchi tu dograł ładnie z Hoshiną, zauważył właśnie Lopeza, który był niepilnowany kompletnie i prawie z pierwszej piłki właśnie strzelił w lewy górny róg. jeden do zera dla Matsuyamy. Kolejna okazja tego meczu, dwudziesta piąta minuta, Marcel Yanagida i gol! Ależ to był piękny strzał, no normalnie teraz jest mecz pięknych bramek. Przed chwilą Lopez strzelił ładnego gola gdzieś okolic właśnie osiemnastego metra, a teraz nas Kazuya Yanagida strzela mniej więcej jeszcze z daleka i to z jakiej bomby w tym momencie. jeden jeden, jest remis. trzydziesta druga minuta spotkania i Abe! I dwa do jednego! Bardzo szybko wysuwamy się na prowadzenie w tym momencie. Złapali gaza moi zawodnicy praktycznie po tej pierwszej bramce i znowu bramka oczywiście. czterdziesta trzecia minuta spotkania. Aoshima dogranie tu do Tsukahary i czy będzie to bramka? Nie, nie było, bo ja wybronił to bramkarz. Proszę, jak może się mecz bardzo fajnie odwrócić. Na razie prowadzimy z dwa do jednego z Matsuyamą. Lopez zaczął, ale później Yanagida i Abe właśnie pokazali, że nie można się poddawać, mimo że mamy zespół oczywiście taki, a nie inny. Ale jestem na razie bardzo zadowolony z tam oczywiście tych zawodników, bo widać, że zwycięstwo w pucharze daje im kopa i to mocnego i to mnie cieszy, że wreszcie zaczynają się dogadywać między sobą, mimo oczywiście tego, że są juniorami i tym podobne, ale właśnie taka współpraca i podobne jest bardzo potrzebna w tym momencie, w takim okresie czasowym. Druga połowa. Pierwsza okazja drugiej połowy spotkania. Aoshima, Marcel, Tsukahara, dogranie do A B, są w polu karnym, nie dokładnie, ale jeszcze mamy Yoshino. Aoshima traci piłkę, Felix, Arigawa, znowu Aoshima, Marcel, Yoshino traci piłkę i to może być błąd i niestety Długo się nie cieszyliśmy z tego zwycięstwa, bo już jest dwa do dwóch. Niestety, ale tutaj zawalił, zawalił kompletnie Yoshino okazję, bo dwa razy stracił piłkę, przez co oni mieli okazję, żeby strzelić bramkę i tak to wyszło. dwa do dwóch. pięćdziesiąta dziewiąta minuta spotkania. Yoshino znowu źle do Abeba, przez co przejmują piłkę zawodnicy gości. Taniwaki, Jonathan. Znowu Taniwaki na prawo do Mizuno. Mizuno będzie dośrodkowanie do Lopeza i Jonathan strzela bramkę po raz drugi w tym momencie, w tym meczu. Tak więc Lynx znowu wysuwa się na prowadzenie. Znowu Yoshino, no nie wyszło mu to za dobrze, a dzięki temu oczywiście Lynx wykorzystuje wszystkie możliwe błędy, które wykorzystuje, robi nasza drużyna. trzy do dwóch. Myślę, że czas warto zareagować w tym momencie, co się dzieje w tym meczu. Ja ściągnę Yoshino, który niestety nie wypada za dobrze i wejdzie Kira. I tu też... Yy, mecz pokazuje, że Bunamatana trzeba ściągnąć, bo jest bardzo słaby dzisiaj i wejdzie za niego Koya Osako. Ale ja bym powiedział, że bardziej to Yoshino nie spisuje się za dobrze w tym meczu, gdyż cały czas gubił piłkę i cały czas nie mógł jej przyjąć, albo źle podawał praktycznie do swoich kolegów, którzy przecież kali praktycznie, albo na przykład właśnie Abe. Strzelcie tą bramkę i chociaż pokażcie, że macie jaja. A skoro mowa o jajach, to sześćdziesiąta trzecia minuta spotkania. Miyazaki, Mizuno, znowu na prawą stronę, znowu dośrodkowanie, Harigawa, Marcel, Kida. Podaje ładne do Abe, będzie dośrodkowywał. Nie, niestety stracił piłkę. Taniwaki, Miyazaki, Yanagida odzyskuje, Marcel, Aoshima, Tsukahara, znowu będzie dośrodkowanie i Abe! Tomohiko Abe, kolejna bramka i o tym właśnie mówiłem. Potrafią nasi zawodnicy walczyć z krwią i praktycznie z zaangażowaniem. Już jest trzy do trzech. Tak to właśnie ma wychodzić. Tsukahara ładnie dograł i Abe tam widział to. trzy trzy. Kolejną zmianę dam w tym meczu i dam akurat tego kapitana, ponieważ Kazuya Yanagida zgłasza, że chce odpocząć już, bo jest bardzo zmęczony, dlatego wejdzie za niego właśnie Toru Ogawa, który jest przygotowany i liczę na to, że oczywiście pokaże się z dobrej strony. A jeszcze chwila, bo mamy siedemdziesiątą ósmą minutę spotkania, więc jeszcze tej zmiany nie ma. Miyazaki, One, Osako i czy Tsukahara przejmie? Nie. Podaje z powrotem do bramkarza Borka, Omura, Mizuno. Będzie tutaj leciał, Akaike, Taniwaki, Marcel odzyskuje piłkę, Tsukahara będzie dośrodkował do Abe, niedokładnie trochę, Kida, Marcel! Lelelelelel. Co tutaj się dzieje dzisiaj na tym stadionie? Jezu Chryste! Było jeden do zera, a teraz jest cztery trzy. siedem bramek w tym meczu praktycznie. Hokejowy wynik. No takiego czegoś to ja jeszcze nie miałem, jeżeli chodzi o serię. Na dwa tysiące piętnastym. cztery trzy. Końcówka tego spotkania, dziewięćdziesiąta prawie czwarta minuta, Kida. Aoshima przejmuje jeszcze Abe, Marcel nic tego Kida. Jest, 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 jest! Mamy to, jest! Jest wreszcie zwycięstwo, ale w jakim to był meczu, kurde. cztery do trzech. Najpierw przegrywaliśmy jeden zero po strzale Lopeza, potem strzelał Kazuya Yanagida, Abe, potem dwukrotnie właśnie, Jonathan dwukrotnie i Marcel jeszcze to dobił. Nie myślałem, że taki będę miał fajny mecz w tym momencie. Oj, będziecie co oglądać, będziecie co oglądać praktycznie, jeżeli chodzi właśnie o komentarz taki dziwny.
Dzięki zwycięstwu mamy oczywiście pierwszą wygraną i no nie jesteśmy już zespołem, który nie ma praktycznie zwycięstwa, bo nawet się przybliżamy, co ciekawe, do tej czołówki oczywiście. Kobe Leone odrabia straty, by wygrać. Kobe Leone pokazało, że warto stawiać na młodość, odnosząc zwycięstwo w meczu na stadionie Kobe Stadium, którym przeciwnikiem było Lynx Matsuyama, zespół o wiele bardziej o nich doświadczony. Duży wkład w końcowe zwycięstwo wniósł Tomohiko Abe swoimi dwoma trafieniami. Ależ jestem szczęśliwy. Abe strzelił z pierwszego gola, to to samo praktycznie. Musi pan być przeszczęśliwy, że ta koszmarna seria dziesięciu meczów bez zwycięstwa dobiegła nareszcie końca. Jak to się odbije na zespole? Eee, jestem dumny z moich piłkarzy, stawali na głowie, by przerwać złą pasę i ani na moment się nie załamali. Teraz, skoro to nam się udało, nie wiem, dlaczego nie moglibyśmy dorzucić jeszcze paru zwycięstw. Gol, którego zdobył Kazuya Yanagida precyzyjnym uderzeniem w okienko z dwudziestu trzech meczów, było ozdobą tego spotkania, prawda? Nie przypominam sobie wielu piękniejszych, no to prawda. Ten mecz na pewno zapewnił raz sporo rozrywki kibicom, ale menadżerowie chyba głównie się stresowali. Epickie przeżycie, dla takich chwil warto być kibicem. To to ja wiem. Dobra, dobra, lecimy dalej. Aoshima imponuje formą w wygranym meczu osiem osiem, więc oczywiście wychwalę. Tak właśnie myślałem, że on jest takim dobrym właśnie zawodnikiem. Od dawna wyczekiwane zwycięstwo. Kobe Leone zwyciężył cztery trzy w meczu, którym ich przeciwnikiem było Matsuyama, odnosząc pierwsze zwycięstwo w, w tych rozgrywkach od dziesięciu spotkań. Pięknie. Ma, na szczęście to upragnione zwycięstwo, jakie odniosło Kobe Leone, daje nadzieję na wyrwanie się ze strefy spadkowej i wypełnienie przedsezonowych ambicji ukończenia rozgrywek w górnej części tabeli. No, tego bym nie powiedział praktycznie, że to się zdarzy oczywiście. Ale cóż, ja myślę, że na ten moment możemy się skończyć w tym odcinku. Dzisiaj rozegraliśmy sobie dwa mecze i obydwa wygraliśmy. Najpierw w japońskim Pucharze Ligi z Funabashi Bandits, a potem w lidze z Lynx Matsuyama po bardzo wyrównanym meczu cztery do trzech. No oczywiście na dniach rozegram sobie mecz z Jurare Yokohamą i Sapporo Mets, a my się zobaczymy w spotkaniach z Okayamą F C oraz Higashi Osaką Rosą. Tak czy siak ja się tutaj z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE, na razie i cześć!